Moi kochani, witamy Was bardzo serdecznie na kolejnej lekcji z ciągu arytmetycznego. I teraz tak, zajmiemy się takim zadaniem. Kasia, oblicz długości boków trójkąta prostokątnego, wiedząc, że tworzą one ciąg arytmetyczny o różnicy trzy. I teraz od czego zaczynamy? Zaczynamy od narysowania trójkąta. Czyli rysujemy trójkąt. Oj. Jakoś tak. I teraz tak. Załóżmy, że pierwszy element wynosi A jeden. Ola, ile wynosi kolejny element, skoro jest różnica trzy, czyli będzie o trzy większe, nie?
Cztery.
Czyli będzie A jeden plus trzy. Nie.
A.
A kolejny element, najdłuższy bok, to będzie A jeden plus trzy plus trzy, czyli tutaj jest A jeden plus sześć. I tutaj, moi drodzy, jest ukryte twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa wygląda tak. A jeden do kwadratu dodać A jeden plus trzy do kwadratu równa się A jeden plus sześć do kwadratu. No i teraz oczywiście będę korzystał z wzoru skróconego mnożenia. Ja sobie ten wzór tutaj napiszę, jeżeli ktoś nie pamięta. Mam nadzieję, że wszyscy z Was go znają i kochają. Czyli mamy coś takiego: a kwadrat dodać dwa a b doda-, dodać b kwadrat. No i stosujemy ten wzór, czyli to przepisujemy. A tutaj stosujemy, czyli mamy a jeden do kwadratu dodać a jeden razy trzy to będzie, yy, znaczy raz, znaczy a jeden razy, znaczy dwa razy a jeden razy trzy to będzie sześć a jeden i trzy razy trzy to jest, Ola, dziewięć, dobrze.
Dziewięć.
Równa się a jeden do kwadratu to jest a jeden kwadrat, dodać dwa razy a jeden razy sześć to jest dwanaście a jeden, dodać trzydzieści sześć. No i teraz zobaczcie, tutaj możemy sobie skrócić te elementy, ciach, a jeden do kwadratu przepisujemy. No i teraz dalej, sześć odjąć dwanaście to będzie minus sześć a jeden, dziewięć odjąć trzydzieści sześć to będzie w matematyce minus siedemnaście równa się zero. No i mamy tutaj ukryte naszą ukochaną deltę. Będziemy sobie liczyć deltę, czyli jedziemy, czyli A wynosi jeden, B wynosi minus sześć i C wynosi minus dwadzieścia siedem. No to jedziemy deltę. Oczywiście mam nadzieję, że wszyscy moi słuchacze pamiętają te wzory na deltę. To było b kwadrat minus cztery a c. No, ja będę tutaj przypominał te wzory, o ile mi miejsce starczy na tablicy. No, delta to jest coś, co poznasz dopiero w liceum. Minus sześć do kwadratu, minus cztery razy jeden razy minus dwadzieścia siedem. To jest właśnie nasz wzór na deltę. I liczymy do końca. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć. cztery razy dwadzieścia siedem to jest sto osiem, czyli sto czterdzieści cztery.
Czyli pierwiastek z tej delty to jest dwanaście. I teraz liczymy A jeden i patrzymy, jakie są elementy. Czyli mamy tak, A jeden jeden, ten zapis już był stosowany, i A jeden dwa, bo będziemy mieli dwie możliwości. No i teraz wzór był oczywiście taki, minus b minus pierwiastek z delty na dwa a, a tutaj będzie minus b plus pierwiastek z delty na dwa a. No i Ola już tutaj trochę coś mi napisze, żeby było. Zobaczmy, b wynosi minus sześć, czyli minus i minus daje plus, czyli napisz szóstkę u góry.
Plus
O tutaj, szóstkę. Odjąć dwanaście. A pod kreską ułamkową yy, dwa razy jeden.
równa się dwa razy jeden.
Razy jeden. Równa się i policzmy do końca. sześć odjąć dwanaście to jest minus sześć, napisz u góry, mhm.
Minus sześć. Widzisz?
Pod kreską dwa. No i minus sześć na dwa, to podzielić na dwa to będzie minus trzy.
Podzielić minus trzy.
Tak, minus trzy. No i teraz pytanie, czy długość boku może być ujemna?
Yy,
Jak myślisz? No nie da się, musi być dodatnia.
a.
Czyli to jest mniejsze od zera, czyli tego nie bierzemy pod uwagę. No, także tutaj odpada to w ogóle. Także tutaj tego. I teraz dalej, teraz tutaj będziemy brali b, czyli będzie sześć, napisz, bo minus minus sześć to sześć, o tutaj szóstkę.
A tutaj?
Szóstkę dodać i pierwiastek z delty to dwanaście, plus dwanaście, już bez pierwiastka, po prostu dwanaście wpisz tutaj. Kreska ułamkowa, dwa razy jeden. No i teraz sześć plus dwanaście to osiemnaście, tak.
osiemnaście.
Mhm.
osiem, dwa.
Przez dwa. osiemnaście na dwa to dziewięć.
A, y, ja myślałam, że plus.
dziewięć, dziewięć. <laughs> I teraz tak, polecenie jest takie tutaj, żeby obliczyć długości boków, czyli zobaczmy, jakie są długości boków. No Ola dopisz, czyli A jeden wynosi dziewięć, tutaj napisz dziewięć. Napiszmy dziewiątkę. I tutaj mamy dziewięć plus trzy, zróbmy to w głowie, czyli będziesz miała dziewięć dodać trzy to, o tutaj napisz dwanaście, czyli długość tego boku wynosi dwanaście.
dziewięć dodać trzy to
I tego ostatniego to jest dziewięć plus sześć, czyli
dziewięć plus sześć, czyli piętnaście.
piętnaście, piętnaście, tak. Mhm. Dobrze, i taka jest odpowiedź. I teraz, które zadanie warto sobie przećwiczyć? Warto sobie przećwiczyć zadanie siedem trzydzieści pięć. I teraz tak, zadanie siedem trzydzieści sześć i siedem trzydzieści siedem. Dam tutaj gwiazdkę, dlatego że to też jest zadanie z geometrii, które łączy ciąg arytmetyczny, ale opiera się na twierdzeniach, yy, które być może tutaj dopiero będą w geometrii, bo ominęliśmy geometrię, jak wiecie, ale gdyby ktoś już teraz chciał je sobie zrobić, yy, to po prostu wzory są w tablicach maturalnych na stronie dwunastej. Tam są te wzory. Tablice maturalne.
C K E, strona dwunasta i tam są dwa twierdzenia właśnie, które yy, tablice maturalne C K E, strona dwunasta. Tam są dwa twierdzenia, na bazie których można próbować to, te zadania robić. Strona dwunasta. I dziękuję za Waszą uwagę. Do usłyszenia.